Cześć, witamy was wszystkich. Jesteśmy znowu w kolejnym odcinku z palpitacją serca i mini wylewem. Zobaczcie. Oj, sorry. Było cięcie. <laughs> Tak, zobaczcie, co się stało, kiedy nas nie było.
Tak, to... Tak, ja sobie tutaj stoję, prawda, nikomu nie wadzę, a tutaj mi taki gigant przed nosem urósł. Naprawdę, uwierzcie, żadnej mączki kostnej nawet nie używałem, po prostu mi takie urosło coś.
The fuck is this? Normalnie
Wyobrażasz sobie takie coś przed nosem? To jest na maksa na szerokość, bo zobaczcie, to już możesz pokazać, że z jednej i z drugiej strony już nie ma nawet gdzie urosnąć.
ja tam... Ja partowałem odcinek, znaczy układałem sobie elegancko, tam archiwizowałem odcinek ostatni, który nagraliśmy. I tak, LJ jeszcze był na serwerze, mieliśmy nagrywać kolejny, tak ten.
Patrz, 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 mam kości.
Uhu.
Mam 5 kości przez tego szkieleta. Uhuhu. Mamy 6 stringów, 37 cobblestone'a, które udało mi się wydobyć ostatnim razem, zanim nie zginąłem. Udało mi się je odzyskać na szczęście. No i co?
Tak.
I teraz będzie trzeba pościnać to wszystko. Zrobimy sobie już przepraszam, kamienne siekiery.
Tak jest. O, daj mi cukierkę. No i tak, jeszcze nie dokończyłem. No i tam selekcjonowałem sobie ten odcinek, elegancko układałem. I nagle słyszę krzyk LJ-a, że dostał prawie mini wylewu, bo prawie z liścia dostał, bo drzewo go uderzyło prawie.
Drzewem. <laughs> Dostałem liściem, kurde.
No <laughs> i tak później wchodzę na ten serwer, oczywiście nie mogłem dowierzyć, że to nie było dziełem przypadku.
Zapomnieliśmy w sumie powiedzieć wam, widzom, że celem tej mapki, <laughs> najważniejsze co nie powiedzieliśmy, celem tej mapki jest wydostanie się z tego terrarium, tak, dla mrówek, jak to nazwać inaczej.
Tak. Tak. No dokładnie, to jest terrarium raczej.
Jezu, <laughs> ile my będziemy ścinać to drzewo.
Ale wiesz co, to jest frajda. <laughs> Widzowie to zrozumieją, <laughs> bardzo to lubią.
Ale jak to wyrosło? Ja myślałem, że tylko mączką kostną może tak wyrosnąć. A w ogóle ci powiem taką ciekawostkę, nie wiem, czy...
Ale to wiesz co, ale to może dlatego, bo tak na tej samej wysokości są, wiesz?
Nie wiem, ale ja ci powiem taką ciekawostkę, nie wiem, czy widzowie wiedzą, czy ty wiesz, że od wersji 1.1, nie wiem, czy tylko u mnie tak jest, trawa na dircie rośnie bez dotykania innej trawy. Bo posadziłem dirta, zakleiłem coś tam dirta pod ziemią i o, jabłuszko.
O. O, fajnie, nie było.
<laughs> I po jakimś czasie zobaczyłem, że jest tam trawa.
O, patrz, kurczę.
Naprawdę. Trawa mi sama urosła. Ja nic ani nie podmieniałem, ani z niczym nie łączyłem, więc naprawdę było dziwne.
To ciekawe spostrzeżenie.
Więc nie wiem, możecie sprawdzić albo napisać, czy wam się też coś takiego zdarzyło. Czy tylko ja mam...
O, jabłuszko.
No, o, masz, dla ciebie będzie.
Au. <laughs> Za złamanego Marsa.
Czy tylko ja miałem taki z archiwum Mix, kurde.
To by było fajne. Tak wiesz.
Chłopie, mam już 22 sztuki tego drewna. Z jednego drzewa.
Ja mam 23.
Z jednego drzewa.
23. Dwie sztuki. 23, 203, 20.
Tu się pająk buguje, ja widzę. Nie wiem, czy go widzisz. Tu się...
Znaczy widziałem go w ostatnim odcinku, teraz już jakoś tak mniej.
A mi trochę skacze tam co jakiś czas. Aha, tam jeszcze drewno jest. Cyku, cyku.
Tak właśnie tak próbuję go dostać. O właśnie. Ha.
Trzeba parkura zrobić. <laughs>
Tak, tylko tutaj dirt by się przydał w sumie do tego rusztowania, ale mi się nie chce tego układać, więc... O, właśnie.
A ja zrobię. Ho, ho, ho. Uuu, o shit.
4 kolejne... Wiesz co, proponuję, żeby zrobić w tych samych miejscach te drzewo. Może wyrośnie znowu.
No. <laughs>
Tutaj było. Gdzie jeszcze było? Tu było.
Au, au.
Jakoś tak?
A to drzewko było tu na środku.
Mhm. I tutaj też było.
Dosłownie. Ale dziwne, że aż taki długi korzeń wyrósł.
O tu.
Ja nie wiem, jak to wyrosło.
No, to było coś niesamowitego naprawdę. Znaczy spotykałem się z dużymi drzewami, takimi właśnie po mączce.
No, ale ja tylko po mączce kostnej.
Po prostu szybki efekt, nie wiem jak to... I tak...
A najdziwniejsze jest to, że jak posadziłem je i dosłownie no, za chwilę wyrosło.
Dobrze, zrobimy krótkie cięcie, za chwilkę do was wrócimy, jak to się uporamy z tym całym drzewem. No dobra, już skończyliśmy.
No, liście tam znikają, to już nikogo tam nie interesuje.
Praktycznie sadzonki trochę poznikają.
Mamy teraz w cholerę sadzonek i dużo już drzewa, bo masz 42. Ho, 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 ho.
O.
Ale ja, wiesz co bym zrobił? Ja bym zrobił piecyk i węgiel drzewny, bo wiesz, jak mamy zejść do podziemia po żelazo i wszystko inne, to
No, dokładnie. Można spróbować. Tak w ogóle to nad sadzonkami można palić, ale w sumie sadzonki nam się bardziej przydadzą.
jednak ja bym deskami przepalał.
No tak, ja wezmę dirtu trochę jeszcze i pozbieram sadzonki, które są na górze.
Spoko. Ja tu włożę do przepalania drewienko. Ile tego drewienka trzeba? Jedno tego to jest 4 pochodnie, czyli z 10 niech będzie. Zostanie nam 30 drewna, spoko.
O, dwie sadzonki. Jakie kombo.
Cyku, cyku. Cyku, cyku. Okej. Mam jabłuszko, mam jabłuszko, ty też masz.
Cyku, cyk.
<laughs> Ale sadzonek lecił.
Tak, mam no, przy sobie.
Ja idę porozsadzać te sadzonki, mam aż 18 sadzonek.
Dobra, ja mam dwie przy sobie.
Potem będziemy <laughs> tylko chodzić i ścinać.
No, to będzie dopiero drzewo. Jak to się razem połączy, to naprawdę...
Ale w sumie powiem ci, że w sumie dobrze, bo drewno jest potrzebne.
No, nigdy nie jest za wiele.
No właśnie.
Tutaj się jeszcze... No, chociaż nie, dobra. Nie, bez przesady.
No i w sumie będzie trzeba jakiś ogarnąć domek. Czy chociaż miejsce na naszą jakąś taką dziuplę.
No.
<laughs> Nie wiem, jak to nazwać.
Oj, tu na ścieżce lepiej nie.
No właśnie.
Tak, ale to wiesz co, ile masz drewna to w ogóle?
W skrzyni jest około 28.
O ja, to ja mam 25 jeszcze. Zobaczymy. Jak nam wyjdzie.
Co tak koło siebie dać te sadzonki?
Co?
Nie dawaj tak koło siebie, bo nie wrośnie.
A, no dobra. Sorry.
No.
Nie wiem, czy jabłko zjeść, czy zostawić na później.
Zostaw, jak już będziesz naprawdę głodny, umierający.
No bo ja mam 3 w sumie. Ła. 3 stopnie w skali Richtera, że tak powiem.
Ja bym zrobił te mieczyki. O, dobra, jest 8 tego, kola.
Kola. Dziabnę sobie jabłuszko.
A to był mój.
Nie, ja sobie wziąłem swoje, co to? O, to ja sobie wezmę takie zombiacze mięsko.
<laughs> Smacznego.
Dzięki.
O, chłopie, pół staka pochodni wyszło, masz 16.
O, dziękuję.
Daj mi patyczki, ja zrobię te miecze.
Tutaj wkładam ci do tego. I tutaj drewno składkowe.
Wow.
To i pół staka dirtu sobie zostawię. Trochę więcej może. Kwiatek biorę ze sobą, bo zawsze dobrze mieć kwiatek przy sobie. I tu w ogóle to można by było tu trochę rozświetlić, bo nam się tu coś jeszcze zrespi.
Trzymaj.
Cio? O, dzięki.
Miecik. Proszę. A w szamie jest jabłuszko.
O, tak.
O, jest dobrze.
Smacznego.
Dziękuję. <laughs> Mamy 30 tych, 39 nasion, 30 Ty, wiesz co ci powiem, mamy 5 kości, więc będzie można zrobić farmę.
Okej.
Ja bym proponował zrobić sobie kilofy kamienne i udać się wjeździe.
O.
Skoro mamy już, no. No wiesz co, no pochodnie mamy.
I zbierać w żelazo.
No i teraz już sobie zainstalować tego Optifine'a i powinno być dobrze.
No dobra, ale to może poczekam na dzień. Mimo wszystko.
No dobra. To co zrobisz?
Czy nie?
No ale to w sumie zrobisz cięcie, czy co?
No zrobię krótkie cięcie i pojawi się, kiedy będzie już jasno.
No dobra. Trochę to zajmie. <laughs> Dobra.
Nie, no dobra, to możemy lecieć w sumie. Mamy pochodnie, to... Oj.
No i tak tam jest ciemno, no to chłopie.
No dobra, to idziemy. Czemu nie?
Już czekaj, siekierka niepotrzebna, to niepotrzebna.
No co taki klimat?
Ale weź sobie kilof jeden. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kilofa mam dla ciebie. Patrz, patrz, rzucam. <laughs> Za tobą.
<laughs> Jakie kombo?
<laughs> A to był już super rzut.
Dobra, chodź.
Już czekaj, ile masz pochodni?
Właśnie najgorsze to będzie z jedzeniem, wiesz?
No ja mam jedno jabłuszko tutaj.
14 mam pochodni. Ja bym zaciukał jedną krowę albo świnię chociaż.
No ale tam są właśnie tego. Są dwie tylko. Musimy poczekać, aż to zboże będzie, wiesz?
No dobra, spoko.
Najwyżej... Czekaj, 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 wiem, mam pomysł, mam zajebisty pomysł. Wezmę dirtu i po prostu jak będzie bardzo krytyczna sytuacja, to wiesz...
Zjesz dirt?
Nie, <laughs> zadirtujemy się.
A, okej.
Wiesz, o co chodzi.
Spoko.
Nie, bo to jest chyba lepsze niż zginąć.
No, znaczy tak.
Dobra, idziemy.
Dobra. Ja mam 48 dirtu, żeby w razie czego mieć co jeść.
Tam, tam, tam. Na 42. Ops. Ops. I jademy.
Nie no, nie będę marnował pochodni, nie.
O, jak jasno.
Nie ma.
Ja mam 24, to ja pomarnuję. <laughs> O!
Dobra, to prowadź. Będziesz oświetlał mi drogę.
Czekaj, tu jest woda, to tu nie, ale tu trzeba. O, już widzisz, obrasta trawą ładnie. Tu damy pochodynkę. Co my tu mamy? <gasps> Grzyba znalazłem! Patrz, patrz, wielkiego grzyba.
Gdzie? Wow, mushroom.
No to w sumie to jest chyba kolejny, tam był taki achievement do zdobycia, żeby znaleźć.
No to z bani, że tak powiem.
No to się wszystko odhaczy po odcinku, już nie, teraz mi się nie chce.
Pod każdym odcinkiem będziecie mieli już odhaczone właśnie te zadania nasze.
<laughs> Tak, postaramy się właśnie tak jakoś, wiecie, uaktualniać, nie?
Żeby... Tak. Teraz spływamy, tak?
Tu na dole 100% jest spawner tych pająków jaskiniowych, bo zbyt często tu wychodzą.
Aha.
To ci tylko tyle powiem.
No, bo cię zabiły ostatnio przecież.
No właśnie. <laughs>
<clears throat> No tak, faktycznie.
Ale na dole tam jest żelazo i tam trzeba zejść. Tam jest szkielet. Czekaj, tu trzeba pochodynkę walnąć.
Mhm.
Au! Gdzie mnie? Tu mnie strzela, czekaj, bo on jest tu pod nami. Uważaj.
Już idę. Idę do niego. Wow!
Nie, nie gin. Nie.
Ginę, ginę, ale zabiłem go.
Ło, to ci się udało.
Ale mam pół serduszka.
Dobra, czekaj, światło. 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 O shit, tu jest ten spawner. Patrz.
Zadirtuj go. Słyszysz? Zadirtuj go na razie, no.
No zadirtowałem, dobra.
Dobra, dzięki.
No, proszę.
Zbieramy go. Czy mam bardzo mało życia? Ale to nic.
Masz jabłuszko, chcesz?
O, poproszę.
No masz. Bo ja mam...
O, i teraz lag jeszcze. Dobra, okej, zapałem.
Bo ja straciłem tylko jedno i tego. Dobra, żelazo, żelazo, żelazo.
Czy jeśli się ma dwa głoda, a czy dwóch tych mięsek się nie ma, to już się nie odnawia życie? Szkoda.
Jak się nie ma jednego, to się jeszcze odnawia chyba.
Kurczę. To mi się...
Ja bym pokopał tego kobla w sumie trochę tak okazjonalnie.
No pewnie, przyda się. <laughs> Okazja od święta tak.
Tak, tak. Potem będzie na domek jakiś. Zrobimy sobie zajebisty szałas z drabinkami.
<laughs> Tak, tak jest. O, patrz! Tu jest ten grzyb.
Co, gdzie?
Tutaj.
O, czekaj. Jakieś schodki zrobię.
Masz dirt, czekaj. Masz?
Mam, ja mam.
Spoko.
Mam. Cyk.
Ej, a z niego wypadają też grzyby?
Tak, będzie można sobie zrobić zupkę grzybową. Ła! Ła! Gdzie mnie bije?
Zombie, uważaj.
Lol, porąbało cię zombie. Spieprzaj. Fuck off. Fuck off!
Ja się tam na razie nie mieszam, bo mam za mało życia, żeby chojrakować teraz w tym momencie. Ja będę zbierał...
No ja mam 3 serduszka, więc wiesz.
Aha, więc też nie wesoło.
Żelaza, dużo żelaza tu jest i piasek jest. O, to ma.
Nie nachalaj się, nie nachalaj się, nie nachalaj się.
Fuck, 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 fuck.
Powolutku, nie teraz.
A, pająk, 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 pająk.
Może wróć?
I na górze. A? Nie, spoko, nie ginę jeszcze.
No, spoko.
Zabiję go. Jest, zabiję go!
Dobra.
Chłop, jestem taki epicki po prostu.
<laughs> Nikt w to nie wątpi, LJ, nikt w to nie wątpi.
Ej, zbijać tego. Chodź, musisz tu z góry nagrywać, bo tu. <gasps> A tam jest ten. Ty, tam nie ma wyjścia? Lol. Czekaj, zaraz to sprawdzę. Zbiję grzyba.
Zbij grzyba. Niedobry grzyb.
Chodź, zbijaj ze mną. O, fos.
Krótkie cięcie.
Wypadają grzybki. Jak chcesz.
Okej. Dobra. Dobra, wróciliśmy. Jeju, co się dzieje? No ja nie mogę. Wow, wow.
Shit.
O, zginął. Ale zabiłeś pająka w ostatniej sekundzie. Wow.
<laughs> Spoko.
Ale zostawiłeś mnie. Matko, ja mam pół serduszka.
Idę. <laughs> Idę, idę, idę. Musiałem się tepnąć, przepraszam was bardzo, ale zespiłem się jak zwykle poza tym.
No i tak czy inaczej musiałbyś się tepnąć, więc to nie ma wyboru.
Poza. Mhm. Tak, tu pod spodem. Wiesz co ci powiem, tu pod spodem jest chyba wiele spawnerów. Bo za dużo tu jest mobów.
Tak? Może rozświetlmy trochę tutaj to coś. Gdzie jesteś?
To rozświetlę, ja tutaj będę bił grzyba. What the fuck?
<laughs> Zabiłem się skokiem.
Tu pająk się zrespił.
Spoko. Nie ma to jak się raz pnąć martwym.
Lol. Ej, czemu ja się nagle znalazłem poza tym?
Co?
Ej.
No nie.
<laughs> What the fuck?
No jak to możliwe?
<laughs> Nie wiem. Dobra.
Jeju, czekaj.
Zginiemy chyba.
Jezu, ja zginąłem, teraz się tepnij do mnie.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Co to jest?
Jakieś takie dziwne te. Dobra.
Dobra, jesteś? Okej.
No jestem.
O Boże.
Dziwne. Dziwne, dziwne.
Dobra, wrócimy do was, jak to ogarniemy, bo widzę, że coś się pierdzieli z mapą. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O Boże. Jakie spadki? 30. O Jezu. Ale biegniemy. Czekaj. Jakie szaleństwo. Dobra, dobiegnę i zacznę kręcić. Dobra, jesteśmy.
Mam twoje itemy. Mam twoje itemy, mam twoje itemy, jak coś.
Jezu, spadłem. Słodko, wodno i tak dalej. Ała, ale dlaczego ja mam takie ścinki? Tak nie powinno być.
Co?
Jezu, jakie spadki. I 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2.
Czemu tak dziwnie?
Nie wiem. Oła, 6, 8, 2, 4. O, jest 2. I już, okej, jest 40. Niam, słodko.
Musisz może po odcinku sprawdzić, jak masz ustawiony autosave, bo tam jest coś takiego, że nie może być za często.
Uważaj.
Co znowu? No mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Ech, on z góry spadł.
Zaraz, jeszcze trochę. Jeszcze tylko tu zbijemy i uciekamy stąd.
Masz te żelazo, które zebrałem?
Mam 19.
Super.
I mamy dużo grzybków, więc będzie można nawet farmę sobie zrobić albo coś. Ale nie mamy brązowych, kurde ty.
Ja wezmę trochę piasku może.
Dobra.
Dobra.
Więc jak widzicie, mapka, mimo tego, że się wydaje prosta, wcale taka nie jest.
Ale jest bardzo ciekawa.
Przez klatkowanie, lagowanie i inne takie można.
O! Tak, bardzo, bardzo ciekawe. Czekaj, czekaj, a może faktycznie to gdzieś jest jakieś takie...
Tu jest spawner gdzieś. Co?
A, autosave co 3 minuty, lol.
To jest co 30, on co 30.
No właśnie. I teraz jest... O, jak fajnie, jaka ulga. Widzicie to? Czujecie to? Czujecie ten feeling?
Wow, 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 pająk mnie goni, pająk mnie goni.
Jest ten feeling taki. Czekaj, odejdź.
Uciekamy, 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 uciekamy.
Ale dostał w oko.
<laughs> Je w oko.
Jebu. Chodź, zbieramy jeszcze tego trochę kobla i się pożegnamy z widzami i tak skończymy ten odcinek, bo tak już długo trochę gra muzyka i tak w sumie to już będzie tak ze 20 minut pewnie kolejne.
Spoko. No właśnie. Mhm. Ja tu zobaczę, co tu jest w ogóle.
My się dobrze bawimy. Wow.
Jakiś spawner pewnie za nami wyskoczy w ogóle.
A czekaj, a może od góry to sprawdźmy. Słyszysz?
Czekaj, czekaj, bo tu pewnie coś zaraz. <laughs> Jakiś spawner będzie, tak myślę przynajmniej.
Oj, oj, znowu.
O Jezu, lawa.
Aha, spoko.
<laughs> Lawa tu jest, ja zakryłem ją. To spoko. Ej, a to nie jest ten basenik taki z lawą może? No, na samym dnie będzie?
Który mamy znaleźć?
No.
A możliwe.
To się kiedyś zobaczy. <laughs> Nie, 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 nie dzisiaj.
No spoko.
Not today.
Not today. Okej. Tutaj zrobimy sobie takie o zejście. Może to będzie coś ciekawego jeszcze pod spodem. I lecimy na górę.
Mhm. Lecę. Uciekamy z tej mordowni.
Tak jest, z Mordoru.
Z mordowni. Pająk mnie goni. Pająk mnie goni.
A wiesz, że płynie się szybciej pod prąd, kiedy naciskasz od razu sobie W i S?
Pająk.
Tak jakbyś naprawdę płynął?
Tak?
No, spróbuj.
No, może trochę.
No szybciej, szybciej. Zobacz, jest tak, tak i teraz tak.
<laughs> A ja tu już jestem.
Uuu. Gdzie?
<laughs> Chodź, bo tam ominąłeś schodki.
Oj, tam tak się zapędziłem, no. Lubię pływać.
No, dojdziemy do naszego azylu, można by tak powiedzieć, i kończymy odcinek.
Wow! Tak jest.
Jop, jop, jop.
Już niedaleko. Tylko z parę schodków. <laughs> Parę schodków, parę dirtów.
Tak czy tak, w sumie wyprawa udana.
Bardzo. Łowy udane. W następnym odcinku pewnie zobaczycie już farmę, albo zaczniemy robić je w którymś miejscu.
Nie, właśnie chyba nie będziemy robić poza odcinkiem, bo to będzie takie...
Nie.
Albo...
Tak samo domek też zrobimy na wizji, także coś skromnego, ale własnego.
Tak. Tak, tak, tak.
Ała.
<laughs>
O, dobra, składkowe, wszystko do skrzynki.
Au. O, ty, patrz, patrz, drzewo wyrosło, patrz, patrz.
Gdzie?
Patrz na drzewo, patrz na drzewo.
O!
Przed chwilą wyrosło. Ty, ej, ono wyrosło poza bedrocka, patrz.
Miodzio. Pa! <laughs> Rozwala system.
No, więc widzicie, gigantyczne drzewa, miliony deadów i po prostu pełen hard.
Tak. O, i klatkowanie co sekundy. <laughs> To jest tylko u nas. <laughs> Tylko w tej serii. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i na razie do...
O, sponge'a mam.
Co to?
Sponge'a mam. Nie wiem skąd.
O.
Podedzie mi tak jakoś się dało. Dobra, <laughs> na razie ludziska.
No, na razie, cześć, trzymajcie się.